Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj przygotujemy coś pysznego i lekkiego. Jagodowe ptasie mleczko z jogurtem. Jest to idealny deser na wiosnę i lato, szybki do zrobienia, a przy tym mega orzeźwiający. No to zaczynamy. Do jego przygotowania będą nam potrzebne pół szklanki jagód. Jeśli macie jagody zamrożone, należy je rozmrozić. Jedna szklanka jogurtu greckiego, szklanka o pojemności 250 ml. Jedna galaretka jagodowa lub owoce leśne. Jedna szklanka gorącej wody oraz kilka jagód i jadalne listeczki, np. mięty, do dekoracji. Bierzemy średniej wielkości naczynie, wlewamy do niego gorącą wodę, wsypujemy galaretkę i mieszamy do momentu rozpuszczenia się galaretki. Wsypujemy jagody i blendujemy. Gotowe. Teraz przygotowujemy sobie szklaneczki i nalewamy po trochę jagodowej galaretki do każdej ze szklanek. I szklaneczki z galaretkami odkładamy na około 10 minut do zamrażalnika, żeby szybciej galaretka się ścięła. I do pozostałej galaretki dodajemy jogurt grecki. I ponownie blendujemy. Gotowe. Gotowe galaretki wyjmujemy z zamrażalnika i dolewamy resztę przygotowanego ptasiego mleczka.
I tak przygotowane deserki wkładamy na minimum 1 godzinę do lodówki. Deserki gotowe, możemy je teraz udekorować. Ptasie mleczko gotowe. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.